Można powiedzieć, że kwadratowy świat Minecrafta od początku miał to coś. Dzięki milionom sprzedanych egzemplarzy i olbrzymim wiernym community ludzie odrobinę zapominają, co tak naprawdę uczyniło Minecrafta jednym z najważniejszych filarów współczesnych gier. Na ten moment mamy wręcz tysiące różnych serwerów, na których mamy dziesiątki różnych trybów, serii, modów czy innych minigierek. Ale nie od zawsze tak było. No bo jeszcze parę lat temu, albo paręnaście, ludzie grali samotnie w trybie jednoosobowym. Podczas rozgrywki eksplorowali samotnie olbrzymie połacie terenu, na których znajdowały się najróżniejsze biomy, łupy, no i zagrożenia. Gracz bowiem miał do dyspozycji samotnego bohatera zwanego Steve'em, którego poza robieniem kultowego nie odzywa się ani słowem nigdy. Swoją drogą nie daruję twórcom chyba nigdy za odebranie mi tych cudownych dźwięków w późniejszych wersjach. No ale wracając, Steve nie posiada ani przeszłości, ani żadnej rodziny, przyjaciół. W zasadzie jest sam. Nie posiada konkretnego celu czy też przeznaczenia. Jest istotą bez większych celów czy pragnień. Steve jest w zasadzie jedynie swego rodzaju marionetką, którą możemy wykorzystać do dowolnych, wybranych przez siebie celów. Wraz z Steve'em bijemy drzewa, zbieramy przedmioty i staramy się zwyczajnie przetrwać noc. Niektórzy mogą powiedzieć, że to jest jedyny cel w całej grze. Przetrwać. Można powiedzieć, że pierwsza noc w Minecraft podczas pierwszego podejścia wywiera na nas najmocniejsze wrażenie. Nagle bowiem okazuje się, że nie jesteśmy tak do końca sami. Oj nie. Mamy do towarzystwa dziesiątki wrogich potworów, które są gotowe nas rozerwać na strzępy, zjeść, zastrzelić czy wysadzić niczym kamikadze. Dlatego właśnie nagle rozpaczliwie próbujemy stanąć do walki lub zbudować pierwszy schron. Czasami nawet chowamy się w ziemi. Jeśli wcześniej udało nam się zbudować pierwszy schron czy też domek, to chowamy się w nim i czekamy, aż nadejdzie dzień. Niestety zazwyczaj w ciemnościach, no chyba że mamy trochę szczęścia, to wtedy posiadamy już jakiś piecyk, w którym przepalamy czy to jedzenie, czy to drewno. Od tej pory wiemy, że lepiej się nie poruszać w nocy, ze względu na potwory. Kiedy dzień wreszcie nastanie, większość potworów umiera od słońca. Gracz może kontynuować swoją wędrówkę. No, jak wiadomo, ścieżka Steve'a jest wolna, on może podróżować ile mu się zechce, może mordować potwory, przenosić góry, budować miasta w dowolnej jego zachciankom ilości, czy też nawet podróżować do innych wymiarów, aby zdobyć różne rzadkie przedmioty. Widząc, jak gracz jest praktycznie nieśmiertelny, może on zrobić wszystkie te rzeczy, jeśli tylko będzie chciał. Jest dziecięcym bogiem. Świat jest jego plasteliną, jego piaskownicą, którą może kształtować jak mu się tylko zechce.
Podczas swojej wędrówki gracz spotyka wiele budowli, lochy, opuszczone kopalnie lub świątynie ukryte na pustyni. Wszystkie wyglądają, jakby były stworzone przez innych graczy, dokładnie takich jak on. Lecz gdy się do nich wejdzie, nie znajdzie się w nich nikogo. Wygląda na to, że ktokolwiek je zbudował te budynki, jest już dawno zapomniany. Co więcej, w niektórych tych lokacjach jesteśmy w stanie nawet znaleźć pułapki, które mogły bronić kogoś lub coś. Te ruiny są jedynym dowodem na to, że ktoś tu przed tobą był. Ktoś tutaj musiał być i zostawić te pułapki, zostawić te przedmioty. Oczywiście są ci słynni pillagerzy i inne humanoidalne postacie, ale one nie są przyjaźnie nastawione. Nie mówią, nie budują, nie myślą tak jak ty. I to jest smutny fakt tego świata, bowiem jesteś zupełnie sam. Inni nie są tacy jak ty, a ci, co byli, już dawno zniknęli, pozostawiając za sobą jedynie ruiny. Możesz zbudować miasto sięgające chmur, królestwo zajmujące cały kontynent, oświetlić cały świat i pozbyć się ciemności. Ale miasto, które stworzyłeś, zawsze będzie puste. Będziesz jego jedynym mieszkańcem swojego królestwa, królem, paziem, błaznem, służącym. I zawsze będzie więcej ciemności czekającej na ciebie. Jesteś może i nawet Bogiem, może półbogiem, może istotą wszechmogącą, ale jesteś samotny. W tym nieskończonym świecie jesteś najsamotniejszym Bogiem. Na zawsze samotny. I to jest prawdziwa samotność Minecrafta. Pełna wolność w zamian za kompletną samotność. Historia Minecrafta jest zaskakująca i kompletnie inna dla każdego z nas. Lecz wierzę i czuję, że praktycznie każdy w pewnym momencie gry doświadczył swego rodzaju samotności w naszym świecie minecraftowym. Ale może, ale tylko może to sprawia, że jesteśmy w nim trochę mniej samotni. Ale czy aby na pewno? Czy na pewno jesteśmy skazani na stuprocentową samotność? Na drodze spotykamy jeszcze villagerów, którzy mogą być spokrewnieni z pillagerami, albo nawet z nami. Ale to jedynie domysły, bowiem villagerzy również są jak swego rodzaju małpki w zoo. Możesz z nimi zrobić co tylko zechcesz. Od handlu do karmienia nimi potwory, które i tak będą nas nieustannie atakować. Ale zastanawiającym faktem jest ich infrastruktura, która jest dosyć zbliżona do tej, którą znajdujemy w ruinach czy innych opuszczonych miejscach. Może są oni jakimś, jakimiś pozostałościami po graczach, po istotach, które były przed nami. Są swego rodzaju echem przeszłości, niemym, słabym, ale trwającym. Możemy sobie jeszcze pomyśleć o słynnym Herobrine'ie, Jako kimś, kto jest naszym niemym towarzyszem, który nas śledzi, który zostawia po sobie ślady w postaci opuszczonych miejsc. Może to on jest autorem? No w sumie to nie wiadomo, równie dobrze to jest, może być postać wyssana z palca na potrzeby creepypasty. A może jest w niej coś więcej. Dzięki wszystkim za uwagę. Materiał jest inspirowany filmem autorstwa kapitana Pointlessa. Link jest oczywiście w opisie, jeśli ktoś byłby zainteresowany oryginałem, gdyż ja tutaj wziąłem pod uwagę jego przemyślenia, które mnie zainspirowały do nagrania tego filmiku i do dodania paru swoich przemyśleń na ten temat. Zapraszam w strefę komentarzy. Raz jeszcze dzięki za uwagę. Pozdrawiam i polecam. Czarny Szermierz.